Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre kobiety wydają się po prostu ignorować twoją obecność, podczas gdy inne chłoną każde słowo mężczyzn, którzy to osiągają? Prawda jest taka, że istnieje pewien sekret kobiecego szacunku, którego większość mężczyzn nigdy ci nie zdradzi. To tak, jakbyś był dryfującą łodzią na oceanie, rzucaną przez fale, podczas gdy ona szuka latarni morskiej. Posłuchaj teraz uważnie. Wiesz, jaka jest różnica między facetem, którego ona szanuje, a facetem, którego tylko toleruje? Ten pierwszy nie próbuje jej zaimponować. Ten drugi rozpaczliwie pragnie jej uśmiechu. To boli, wiem, ale musisz to dziś usłyszeć, bo jeśli będziesz kontynuował na tej drodze, na której jesteś, spędzisz kolejne lata, będąc niewidzialnym, będąc tym miłym facetem, którego imienia nawet nie pamięta. Facetem, któremu ona odwołuje randkę w ostatniej chwili. Czujesz to teraz, prawda? To uczucie, że twoje opinie się nie liczą. Że mówisz, a to tak, jakby wiatr porywał twoje słowa. Ona patrzy przez ciebie, a nie na ciebie. A najgorsze jest to, że widzisz innych facetów, którzy nie są ani ładniejsi, ani bogatsi od ciebie, osiągających to, czego ty pragniesz. Prawdziwy szacunek. Spędziłem ponad dziesięć lat, studiując psychologię szacunku i przyciągania. Na własne oczy widziałem, co naprawdę działa, a to, co ci teraz powiem, jest niezwykle rzadkie. Niewielu mężczyzn to stosuje, ponieważ większość woli pozostać w komforcie przeciętności. Obudź się, stary. Problem nie polega na tym, że jesteś zbyt miły. Problem polega na tym, że nie masz autonomii, nie masz celu. Żyjesz, reagując na świat, zamiast tworzyć własną ścieżkę. Pamiętaj o tym zawsze. Kobiety szanują mężczyzn, którzy robią pięć konkretnych rzeczy. A kiedy zrozumiesz każdą z nich, zdasz sobie sprawę, że gra zmienia się całkowicie. Nie chodzi o bycie dupkiem. Chodzi o posiadanie wewnętrznej wartości. Przejdźmy od razu do sedna. Numer jeden. Musisz przestać szukać aprobaty. Dokładnie tak. Walidacja, której szukasz, zabija cię. Wiesz, kiedy wysyłasz wiadomość i czekasz, aż ona odpisze? Kiedy zmieniasz swoje zdanie, tylko żeby jej się przypodobać? Kiedy odwołujesz swoje plany, bo ona się pojawiła? Komunikujesz rozpacz. Badania pokazują, że atrakcyjność w oczach kobiet gwałtownie spada, gdy mężczyzna wykazuje nadmierną potrzebę walidacji. To biologiczne. Jej mózg interpretuje to jako słabość. Jakbyś nie miał innych opcji. Jakby ona była twoim jedynym źródłem szczęścia. Wyobraź sobie prezesa wielomilionowej firmy. Czy on czeka, aż ktoś zatwierdzi jego decyzję? Nie. On podejmuje decyzję i ponosi konsekwencje. To jest energia, którą musisz emanować. Czysta autonomia. Czy to ma dla ciebie sens? Numer dwa. Ustalaj granice. Jakby od tego zależało twoje życie. Bo zależy. Kiedy brak jej szacunku, a ty nic nie mówisz, wiesz, co się dzieje? Ona odnotowuje, że nie cenisz siebie.
A jeśli ty nie cenisz siebie, dlaczego ona miałaby cię cenić? Zwróć uwagę na ten przykład. Umawiasz się na randkę. Ona odwołuje w ostatniej chwili po raz drugi. Co robisz? Większość mężczyzn akceptuje i przekłada. Fatalny błąd. Mężczyzna, którego ona szanuje, mówi coś takiego. Słuchaj, rozumiem nieprzewidziane okoliczności, ale mój czas jest cenny. Jeśli nie możesz się zaangażować, być może to nie jest odpowiedni moment. Prosto i bezpośrednio. To nie jest chamstwo, to samoobrona, to komunikowanie, że masz standardy, że nie akceptujesz byle czego. I paradoksalnie to zwiększa twoją wartość w jej oczach. Jasne granice. Czujesz różnicę? Numer trzy. Miej cel większy niż podbijanie kobiet. To jest kluczowe. Jeśli twoje życie kręci się wokół zdobywania uwagi kobiet, już przegrałeś. Ona czuje tę egzystencjalną pustkę w tobie. To jak wewnętrzny radar, który wykrywa mężczyzn bez kierunku. Pomyśl o lwie na sawannie. On nie goni za każdą przechodzącą gazelą. Ma swoje terytorium, swoją rutynę, swoje cele. Polowanie jest częścią jego życia, a nie całym życiem. Musisz być tym lwem. Miej projekty, cele, ambicje, które nie zależą od nikogo. Zabierz się za to. Wiesz, ten facet, którego ona szanuje? On ma ważne spotkania. On ma treningi, których nie odpuszcza. On ma biznes, który buduje. On ma życie, w którym ona chce uczestniczyć, a nie puste życie, które potrzebuje jej, aby je wypełnić. Niewzruszony cel. Nadążasz? Numer cztery. Opanuj sztukę asertywnej komunikacji. Nie chodzi o mówienie głośniej. Chodzi o mówienie z przekonaniem. Kiedy wierzysz w to, co mówisz, zmienia się twój głos. Twoja postawa, twoja energia zmienia się całkowicie. Zdradzę ci tu pewien sekret. Większość mężczyzn mówi, jakby prosił o pozwolenie. Kończy zdania niepotrzebnym znakiem zapytania. Na przykład tak. Myślę, że moglibyśmy pójść do tamtej restauracji. Może jeśli chcesz, co nie? Nie wahaj się tak. Szanowany mężczyzna mówi inaczej. Znam niesamowitą restaurację. Idziemy tam w piątek. Kropka. To nie jest ukryte pytanie, to jest kierunek. A jeśli ona nie może lub nie chce, to w porządku. I tak pójdziesz. Z kimś innym lub sam. Jasny kierunek. Czujesz w tym moc? Numer pięć. Pielęgnuj strategiczną obojętność. Prawie nikt tego nie zauważa. Nie chodzi o bycie zimnym czy zdystansowanym. Chodzi o to, by nie pozwolić, aby jej działania kontrolowały twoje emocje. Kiedy ona testuje twoje granice, a ona będzie je testować, ty zachowujesz spokój. To jak woda na ogień. Ona tworzy dramat? Ty odpowiadasz logiką. Ona próbuje wzbudzić w tobie zazdrość? Nawet nie pokazujesz, że to zauważyłeś. Ona chce emocjonalnej reakcji? Dajesz racjonalną odpowiedź. To komunikuje kontrolę emocjonalną, dojrzałość, stabilność. Pamiętaj o tym zawsze. Mężczyzna, który traci kontrolę przy pierwszej prowokacji, to mężczyzna, którego ona nie potrafi szanować. Bo jeśli nie kontrolujesz nawet własnych emocji, jak poprowadzisz jakąkolwiek sytuację? Absolutna kontrola. Czy to ma teraz sens? Numer sześć.
Zainwestuj w siebie, zanim zainwestujesz w jakąkolwiek kobietę. To jest fundamentalne. Twój wygląd, twoje zdrowie, twoje wykształcenie, twoje umiejętności. To wszystko komunikuje, że cenisz siebie. A kiedy ty cenisz siebie, świat ceni ciebie. To nie próżność, to strategia. Wiesz, ten facet, który przychodzi na randkę z nieogoloną brodą, pogniecionymi ubraniami, bez żadnej dbałości o siebie? On mówi, że nie dba nawet o siebie. Dlaczego ona miałaby się nim przejmować? A co z facetem, który dba o ciało, ma własny styl, inwestuje w wiedzę? Ten facet komunikuje bez słów. Szanuję siebie, mam standardy. Nie akceptuję mniej niż zasługuję. I to jest magnetyczne dla kobiecego szacunku. Widoczna wewnętrzna wartość. Widzisz w tym logikę? Numer siedem. Nigdy, przenigdy, pod żadnym pozorem nie rezygnuj ze swoich wartości dla kobiety. To jest ostateczny test. Kiedy zmieniasz to, kim jesteś, żeby się przypodobać, przegrywasz grę. Ona może nawet zostać z tobą tymczasowo, ale szacunek przepadł. Opowiem ci krótką historię. W tętniącym życiem barze głośna muzyka, zapach piwa w powietrzu. Facet prowadzi ważną rozmowę z przyjaciółmi. Wchodzi piękna kobieta. Wszyscy faceci odwracają głowy. Z wyjątkiem niego. On pozostaje skupiony na tym, co robił. Wiesz, co się dzieje? Ona to zauważa. Odnotowuje, że dzieje się u niego coś ważniejszego. Że jego życie nie zatrzymuje się, bo pojawiła się ładna kobieta. I to, mój przyjacielu, generuje prawdziwy szacunek. Całkowita integralność. Czujesz tę energię? Teraz wiem, co myślisz. Ach, więc muszę być toksycznym, alfa dupkiem, żeby być szanowanym? Absolutnie nie! Dupek szuka walidacji poprzez agresję. To, o czym tu mówimy, to szacunek, który rodzi się z twojej integralności, a nie z twojej brutalności. Zwróć na to szczególną uwagę. Facet, który krzyczy, próbuje dominować siłą, upokarza innych. Ten facet kompensuje głęboką niepewność. On potrzebuje poniżać innych, żeby poczuć się wielkim. To nie szacunek, to strach. I inteligentne kobiety dostrzegają różnicę. Prawdziwy szacunek pochodzi z twojej wewnętrznej wartości. Pochodzi z tego, że jesteś tak pewnym siebie, że nie musisz niczego nikomu udowadniać. Pochodzi z tego, że masz życie tak interesujące, że ona chce w nim uczestniczyć. Pochodzi z tego, że masz granice tak jasne, że ona dokładnie wie, gdzie stąpa. Gwarantuję ci jedno. Kiedy zastosujesz te siedem punktów, wszystko się zmieni. Nie tylko w relacjach z kobietami, ale we wszystkich obszarach twojego życia. Bo szacunek, który generujesz, nie jest specyficzny dla związków. Jest uniwersalny. Chodzi o to, byś stał się mężczyzną, którym urodziłeś się, aby być. Zasada jest prosta. Ramy, które nazywam parę.
Jasny cel w życiu, autentyczność we wszystkich interakcjach, szacunek do samego siebie ponad wszystko, ustalanie nienegocjowalnych granic. Kiedy opanujesz te cztery filary, szacunek nie jest już czymś, czego szukasz. Jest czymś, co naturalnie przyciągasz. To jest niezwykle rzadkie w dzisiejszych czasach. Większość mężczyzn spędza całe życie, szukając szacunku w niewłaściwy sposób. Próbując kupić prezentami, próbując zaimponować kłamstwami, próbując wymusić agresją. To wszystko to stracony czas. Ta wiedza to skrót. Skrót do tego, co wielu odkrywa przez dziesięciolecia, jeśli w ogóle odkryje. Masz teraz w rękach dokładną formułę. Pytanie brzmi, zastosujesz ją, czy nadal będziesz dryfującą łodzią? Pamiętaj o metaforze z początku. Możesz nadal być rzucany przez fale, reagując na każdy jej ruch, żyjąc w niepewności i braku bezpieczeństwa. Albo możesz stać się latarnią morską, stabilny, stały, niewzruszony, emanujący własnym światłem, niezależnie od otaczających burz. Wybór należy do ciebie, ale muszę być z tobą teraz szczery. Informacja bez działania to tylko rozrywka. Możesz obejrzeć ten film, zgodzić się ze wszystkim i jutro nadal robić to samo. Albo możesz zacząć już dziś wdrażać każdy z tych punktów. Zacznij od małych rzeczy. Już dziś ustal granice. Już dziś odrzuć zaproszenie, jeśli nie jest zgodne z twoimi wartościami. Już dziś zainwestuj godzinę w siebie, zanim pomyślisz o jakiejkolwiek kobiecie. Już dziś podejmij decyzję, nie pytając nikogo o opinię. To małe akty autonomii. Ale te małe akty kumulują się i za kilka tygodni zauważysz, że nie jesteś już tym samym mężczyzną. Że szacunek, który otrzymujesz, zmienił się. Sposób, w jaki ludzie cię traktują, zmienił się. Bo najpierw zmieniłeś się wewnętrznie. To jest prawda, którą niewielu stosuje. Szacunek kobiet nie jest zdobywany. Jest naturalną konsekwencją stania się mężczyzną wartościowym. Tego, że masz cel, granice, autonomię i kierunek. Kiedy to masz, ona nie tylko cię szanuje, ona cię podziwia, ona cię pragnie, ona walczy o to, by być częścią twojego życia. Nie zapomnij o tym. Nie potrzebujesz jej aprobaty. Nie musisz zmieniać tego, kim jesteś. Nie musisz być kimś, kim nie jesteś. Musisz tylko obudzić mężczyznę, który już w tobie istnieje. Mężczyznę, który ma wewnętrzną wartość. Mężczyznę, który jest latarnią morską, a nie łodzią. Teraz, zanim o tym wszystkim zapomnisz. Polub ten film teraz. Subskrybuj kanał teraz. Aktywuj dzwonek teraz. Bo to jest rodzaj treści, który zmieni nie tylko twoje relacje, ale całe twoje życie. I udostępnij temu przyjacielowi, który potrzebuje usłyszeć te prawdy. Zrób to teraz, zanim zapomnisz. Bo jutro możesz znów stać się dryfującą łodzią. Albo możesz zacząć dziś budować swoją latarnię morską. Budować swój prawdziwy szacunek. Budować życie, na które zasługujesz i które naturalnie przyciągnie typ kobiety, której pragniesz. Moc jest teraz w twoich rękach. Użyj jej mądrze.